Siemanko, środowy, już nie taki poranku. Siemanko widzowie, witam ponownie w odcinku, który jest bardzo podobny do jednego z ostatnich odcinków. Tak samo zaczynam go nagrywać z GoPro, tak samo w tym pokoju i tak samo właśnie jest to chwila przed wyjazdem. Kolejny travel vlog. Właśnie dobiegł końca proces gotowania ryby na parze i teraz właśnie tu szybko trzeba to umieścić na tej górze kartofli i będziemy to jeść. Będziemy to jeść. Jest to właśnie nasz ostatni posiłek w tym kraju. To na to jeszcze przyjdzie sól, na to jeszcze przyjdzie oliwa z oliwek i to będzie dobre. Nie ma to jak <laughs> pół kilo kartofli przed <laughs> lotem samolotem. Mam nadzieję, że nie będę miał żadnych problemów właśnie z przewodem pokarmowym. Tabletka do mycia naczyń jest. Tu jest eko, start. Tak się myje naczynia. Tak się odkłada rzeczy na miejsce przed wyjazdem. Tu wszystko posprzątane i poukładane. Godzina 16:44. My już na trasie. Do celu pozostało 51 minut. Celem jest lotnisko. No i tak to wygląda na trasie, jak widać. Pogoda jest tako trochę do bani. A tam, gdzie się kierujemy, czyli około 3000 kilometrów na zachód, tak samo jest lipno pogoda, ale idzie ku lepszemu. I tam jest większa szansa na to, że będzie fajna pogoda, bo to są takie prawie że ciepłe kraje. No i fajnie, jadymy. Co to jest dokładnie za kraj, to się dowiecie na końcu odcinka. Mogę wam powiedzieć, że tym razem to nie jest aż taki spontan. Podróż jest już zaplanowana od jakiegoś czasu. Generalnie co najmniej dwie rzeczy ściągają mnie w tamte okolice. Obie zaczynają się na literkę A i kończą na literkę A. Postanowiłem się zatrzymać, żeby zrobić obowiązki youtubera, czyli opublikować odcinek pod tytułem Trzy kropeczki w Luksemburgu. No i muszę to zrobić na laptopie, udostępniając internet z telefonu, bo Mam jakiś problem od pewnego czasu z zalogowaniem się na Google'a oraz na te wszystkie około google'owe aplikacje, takie jak YouTube. Na iPhone'ie się nie umie zalogować. Na komputerze nie ma problemu, normalnie wchodzi hasło, a na telefonie nie idzie się zalogować, bo iPhone cały czas twierdzi, że na moim iPhone'ie jest jakaś podejrzana aplikacja i dla mojego dobra oni mnie wylogowali. No i za każdym razem, jak go się próbuję zalogować, no to oni mnie wylogowują. I ten problem męczy mnie już ponad tydzień. Nie wiem, co z tym zrobić, ale chyba będę musiał zrobić totalny reset iPhone'a. Jeden już zrobiłem, że pousuwałem wszystkie aplikacje, a następnie odtworzyłem iPhone'a z kopii zapasowej, ale to nie pomogło, bo chyba ta podejrzana aplikacja była właśnie pośród aplikacji w tej kopii zapasowej. Nie wiem, może mieliście podobny problem, to możecie napisać. No i jesteśmy na wjeździe do parkingu.
Skręć w prawo. Następnie.
Zobaczymy, czy ich systemy ponownie wykryją nasz numer rejestracyjny. Pyk, bilecik pobrany, szlaban podniesiony. Ostatnio poszło to bezproblemowo. Cały proces wjazdu na parking widzieliście, że było bezproblemowo, a wyjazdu nie widzieliście, ale musicie mi ufać, że było bezproblemowo też. O, tu się samo otwiera. Wszystko się samo robi. Najpierw trzeba było przeklikać właśnie w internecie, a później wszystko się samo robi. No i jeden z widzów napisał mi taki komentarz, że skoro wjechałem bez skanowania swojego kodu QR, no to wtedy będę musiał dwa razy zapłacić za ten parking. Raz, który już zapłaciłem w internecie, no i drugi raz przy wyjeździe. To nie była prawda. Ten widz, ten komentarz był błędny, bo... O, zaś się fajnie otwarło. Bo mnie się normalnie udało wyjechać. Jak wyjeżdżałem, to tak samo te szlabany bez żadnego skanowania ani bez płacenia się otwierały. W momencie, kiedy odczytały mój numer rejestracyjny te kamery przy szlabanach, no to wszystko się otwiera. No i jak się wcześniej opłaci w internecie, no to... O, pasy. Jak się wcześniej opłaci w internecie, no to te kamery normalnie szczytują twoje numery rejestracyjne i wjeżdżasz bez problemu. Tylko że no tu jest, to jest chyba najdroższa opcja na parking, ten, z którego my teraz znowu skorzystamy, bo on jest najbliżej tu lotniska, no i on jest przez to najdroższy, nie? No na przykład tu jest trochę grząski grunt, ale nie ma aż takiego dramatu. Buty podejściowe są na nogach, więc nie będzie tak źle.
Ciemno już się robi. Normalnie wolałbym pokręcić moim A7S III, wiadomo, ale kręcimy GoPro, bo to jest takie bardziej bezproblemowe i za dużo rzeczy mam przy sobie wartościowych i przez to, że jestem sam, no to muszę zrezygnować z wyciągania i wkładania ciągłego właśnie tego aparatu dużego. I dlatego właśnie z GoPro lecimy, to jest najprostsza opcja. W zasadzie z GoPro na głowie to można by całe życie nagrać. 8 marzec, bilecik. Zostawimy go tu, nie wiem, czy to trzeba zabierać, czy nie. No i tu jest jeszcze mój bagaż rejestrowany tym razem. Tym razem jest też rejestrowany bagaż, ostatnio nie było, a teraz jest, bo lecimy tym razem na tydzień, a nie na 3 dni, tak jak ostatnio, więc zabieramy więcej rzeczy. Cyk. Kierunek terminal. Siemanko lotnisko. Nie widzieliśmy się całe 2 dni. Okej. Dowód tożsamości najpierw, okej. Mam nadzieję, że to nie będzie jakoś mocno haczyć. Dzięki. Kiedy twój fame już jest na takim etapie, że podbijasz, żeby się odprawić i się ciebie pytają, czy jakoś grubszo wspinaczka, no to chyba właśnie to już coś znaczy.
Pasek, wszystko z kieszeni bym też prosiła o wyciągnięcie.
Mhm. Tu jest aparat i jakieś takie akcesoria wyciągnąć, tak?
Prosiłabym też o wyciągnięcie.
Ktoś tu chyba zaś miał szczęście na wygodne siedzenie. To są te takie leżanki. Zaś się udało celnąć akurat. Także fajnie jest. Dobrze się składa, bo jeszcze jakieś prawie że 2 godziny do odlotu. Ale to nie szkodzi. Jest trochę roboty na telefonie. Na przykład czytanie waszych komentarzy. Zajmiemy się tym teraz.
Marcin Banot?
Cześć, cześć.
Siemano. Dobrą robotę robisz.
A dziękuję, dziękuję.
Powodzenia. Co w Porto? Research? Wolne?
Wakacje.
Tym razem nie ma tak kolorowo, nie ma miejsca przy oknie.
Ladies and gentlemen, very good evening. You're all very welcome to this Ryanair flight to the FR 7494, going back to one of the most
Abaixo do assento à sua frente, com exceção dos passageiros que ocupem a fila 1, a fila 2D e ainda a fila 16 e fila 17.
Ale spytałem. 15 lat temu by było.
Siemanko, mój pierwszy raz w Portugalii. Pierwsze wrażenie, ciepło jest. O wiele cieplej niż w Polsce. Wypożyczalnia samochodów jest otwarta do 23, a przez poślizg spowodowany pogodą jest już 23:30, więc nie wiadomo, czy ogarna fura. Ale nawet nie wiem, gdzie jest ta wypożyczalnia. Najpierw trzeba bagaż zabrać. Dobra, teraz będzie chwila prawdy. Widzę, że tam jest właśnie Enterprise. Tu jest moja wypożyczalnia i jest tu ktoś? Oj, nikogo nie ma.
Buffer.
Hi. I co, tu chyba jednak nikogo nie ma.
English?
Yes, English.
English, do you have a reservation with So it's here, okay?
Yes, yes. Okay. You are from a rent car from Enterprise?
Yes, I am.
Yes?
You have a reservation with the Enterprise?
Yes, for the car.
So you want to pick up the car, yes?
Dobra nowość, w taki sposób się jeszcze to nie odbywało. Tu normalnie pan nas zawinął do fury. Tam są nasze rzeczy. I pan jest właśnie z wypożyczalni Enterprise. I teraz chyba jedziemy właśnie po już nie taką nowo pożyczoną fura. Tym razem zupełnie inaczej ta wypożyczalnia tu zadziałała. Na takim komputerku trzeba było wszystko przeklikać. Już jest przeklikane, zapłacone. No i teraz idziemy właśnie po fura.
You show you the car. Spare wheel, tools and triangle. So petrol 95, it's full. You just need to bring it full.
Dobra, pochytane. Biały samochód. Biały samochód pochytany.
Tym razem nie jest to automat. No ale co? Wybrzydzać nie będziemy. Ważne, że jest biały ten samochód i działo. I mo bagażnik, navigation i polski język. Pan mi już tu fajnie ustawił. To teraz spróbujemy właśnie wpisać adres hotelu i dojechać. Szybkie podłączenie iPhone'a z Hyundaiem i30. O, używa CarPlay. Coś takiego tu jest. Nie wiem, co to jest, ale to jest chyba coś, co mi pomoże. O, i to jest fajne właśnie, to jakby jest taki teraz mój iPhone na ekranie tego, nie? To jest takie fajne, wygodne. I to teraz trzeba nawigacja ustawić. Jaki to był adres tego hotelu? No i klasa, tu się fajnie to wszystko wyświetliło. Elegancko, tak tutaj mogę jechać. Nigdy żech nie jeździł Hyundaiem, to będzie mój pierwszy raz, więc przygotujcie się na jakieś właśnie lipy. A, tu się wyłączył, ok. Dobra, światła odpalone, migacze pewnie jak migacze. Otworzymy trochę okno, żeby tu wyluftowało po wcześniejszych pożyczających. Szkoda, że nie automat. Ostatnio mi się fajnie tym automatem jeździło. O, a kamera cofania jest. To jest super, też właśnie wygodna rzecz. Pomału, o kurde, pomału trzeba jechać, pomału, pomału. Pyk. I w którym kierunku? Ale co tu z tą kamerą się odwaliło? I co? I nie ma, nie znikło. Nie ma. Dobra, bo już źle jedziemy. Zawrócimy. Co to za dźwięki? Pasy są. Nie wiem, co to za dźwięki. Światła są. Kur... nie tu, ja pierdolę. Kur... co to dzwoni do chuja? Kurwa, no nie wiem, co to może być. Nie wiem, kurwa, nie wiem. Światła są, drzwi są niezamknięte, kurwa. Jak stąd wyjechać? To mnie jakoś pojebanie prowadzi. Zawróć, gdzie mam Dobra, już mi, przyznaję, że już mi włazi zmęczenie i już mam spadek energii, głodny, że jest fest.
Skręć w lewo.
Trzeba się jeszcze skupić, tylko teraz jeszcze na koniec Trzeba się skupić, żeby tego auta nie rozdupić i dojechać na hotel. 20 minut. Jeszcze trzeba 20 minut wytrzymać. Może po drodze jakąś stacja złapiemy i kupimy coś dobrego.
Skręć w prawo.
Tu w prawo czy tam w prawo? Tu w prawo.
Za 400 metrów skręć w prawo w zjazd.
Dobra, jest dobrze. Jedziemy sobie fajnie. Generalnie co od razu mi się rzuciło w oczy tu w tej Portugalii, to to, że tu jest cieplej i dochodzi tu do takiego ciekawego zjawiska atmosferycznego.
Skręć w prawo w zjazd.
Było to już widać z samolotu, że jest bardzo nisko, tako cienko warstwa chmur. A to znaczy, że jakby ktoś wpadł na pomysł, żeby się wspinać na jakąś taką na przykład opuszczoną antenę na szczycie góry, no to jest duża szansa, że nad ranem ta antena się przebije przez tą warstwę chmur i to będzie tak wyglądać jak, wiecie, że no stoicie na obiekcie, który wystaje z takiej gęstej warstwy chmur. Ja już kiedyś tego doświadczył, to jest efekt inwersji. To się inwersja nazywa, że jakby niebo masz pod nogami, nie? No i to jest zajebiste. Kto wie, być może w jednym z kolejnych odcinków inwersja na vlogu i nie łazi tu o tworzenie pytania po angielsku i no właśnie o efekt inwersji.
Skręć w prawo na rozwidleniu.
Za tymi drzwiami jest mój hotel, mój apartament. Nagrywam to, żeby właśnie nagrać takie reaction wideo. Zobaczymy, co tam jest w środku. Pralka. Pralka jest w środku. Kafelki, czyli całkiem, całkiem. Tu jest takie rzeczy są. Lodóweczka, gotowanie, ekspresik. Na te takie większe tym razem. Łaźnia. Robimy urbex. Łaźnia tu jest. To jest takie wielkie. Ja nie mogę. To ja normalnie wynajął jakiś real apartment. To jest real apartment.
No ładnie. Myślę, że da się tu przeżyć. Kilka osób mogłoby tu przeżywać piękne chwile, ale to będę ja tu ino przeżywał te piękne chwile. Muszę jeszcze przeparkować auto i przynieść resztę rzeczy z tego auta, także widzimy się za moment. Środa, dzień vloga. Właśnie się ściepuje materiał na tego vloga, którego oglądaliście. Prawie wszystko z GoPro, a teraz już nie z GoPro, tylko z A7S3. No i właśnie teraz będzie raport. Czas na raport. Godzina w Polsce 2:23, a tu 1:23. Kojarzycie taki motyw, że przyjeżdżacie do hotelu i zapomnieliście kupić wody, ale na całe szczęście w hotelu była woda. Zawsze taka mała buteleczka wody jest w hotelu, nie? No, ale nie tu, nie w Portugalii. Tu w Portugalii nie zostawili mi wody, ino zostawili mi wino. I nie wiem, co z tym winem zrobić, bo one jeszcze bardziej mnie może odwodnić, a poza tym ja muszę rano wstawać i autem jechać, więc całe szczęście tu niedaleko jest bar. I w tym barze właśnie kupił żech dwie takie małe wody, no i tego loda. No bo w tej lodówce były same lody, nie było żadnych nabiałów, jogurtów, ani nic takiego. Na szczęście przytaszczył żech z Polski trochę chleba takiego pszennego i to będzie właśnie moja kolacja. Za chwilę zjem loda z właśnie chlebem. To będzie mój pierwszy raz. Tu są moje rzeczy jeszcze nierozpakowane. Generalnie w Portugalii i w tych takich różnych hiszpańskich krajach jest ciężko z ogrzewaniem. Oni tu nie mają ogrzewania. W zima się po prostu grubiej ubierają i ewentualnie dogrzewają się takimi grzejnikami. Podłączył żech już ten jeden grzejnik. Tu ich jest pełno. W każdym kącie jest taki grzejnik. Także podłączył, żeby było trochę cieplej. Tu się już telefon ładuje. No i tam szumi morze. Tu jest fest blisko do morza, ale to będzie temat na kolejne odcinki. Podkręcimy ISO, żebyście mogli właśnie to obczaić. Mrok i mży fest. Także zawijamy się i pokręcimy ocean jeszcze przy jakiejś lepszej pogodzie. Otwarł żech tu, żeby troszkę, bo wydaje mi się, że tu nie do końca świeżo pachnie. A ja by wolał to właśnie przewietrzyć, więc tam już jest otwarte. No i tu jeszcze ta sypialnia sobie obczaimy, bo właśnie tu jest jeszcze sypialnia koło łazienki.
No i też żech tu odpalił grzejnik i otwarł okno. Generalnie jest ciepło, więc ja chyba zaraz powyłączą w ogóle te grzejniki. Tak o tu jest pościel. Chyba jest dość czysto. Wygląda świeżo. Fajnie, bo ja już jest śpiący w sumie fest. Także zaraz właśnie pójdę spać i plan jest taki, żeby jutro rano wstać bardzo wcześnie. Tak żeby pojechać. Jeszcze do końca nie wiem, jak to jest daleko, ale dostał żech właśnie namiary na nieczynną antena na szczycie góry. No i chcę tam jutro wbić. I nie był żech jeszcze w tamtym miejscu, nie wiem, co mnie tam czeka. Muszę się spakować. Tak, trzeba właśnie jutro jechać na spotkanie, na spóźniony Dzień Kobiet, na spotkanie z anteną, z opuszczoną anteną właśnie. Tu jest dosyć niedaleko. Dostał żech cynk od ludzi z kanału Majowanie o takiej właśnie opuszczonej antenie. No i jutro pojedziemy ją sprawdzić. Nie wiem nic. Nie wiem nic i no wiem, jak to wygląda i kaj to jest, ale jak wygląda dojazd w tamto miejsce, to nie wiem. Dowiem się tego jutro. Na szczęście właśnie mam fura zatankowano, mam nawigacja, mam motywacja, mam yerba, mam jeszcze kilka godzin, około 4 godziny snu będę miał, no i pojedziemy rano, nie? No, co jeszcze mógłbym powiedzieć? No w Portugalii ogólnie te morze, one robi efekt. Powiem wam, że mnie aż taki dziwny niepokój ogarnął, jak żech tu przyjechał i że usłyszał szum tego morza. Wiecie, taki szczur lądowy, nie? I te morze budzi respekt. Budzi respekt. To nie jest morze, Boże, to jest ocean. To jest jakiś ocean albo jakiś Atlantyk, coś takiego, jakaś wielka woda. Ona fest, fest larmo robi. Obczaimy ją i pokręcimy z drona na pewno w jakimś kolejnym odcinku. I właśnie pachnie tam na zewnątrz tak tropikalnie, tak świeżo, tak pięknie, tak ładnie tam pachnie. Czego nie można powiedzieć tu właśnie w środku tego apartamentu, bo tu tak oby trochę, no nie do końca fajnie, ale też nie najgorzej. Nie najgorzej. Dobra, teraz będę jeść chleb z tym lodem, ale nie będę tego nagrywał. Jutro właśnie ten spóźniony Dzień Kobiet. Mam nadzieję, że nie będzie padać deszcz i że będzie fajnie w dalszym ciągu nisko warstwa chmur, żeby był fajny efekt.
No i co jeszcze mogę powiedzieć? No, lot do Portugalii, powiem wam, ciężko było. Nie umiał żech zasnąć, koło mnie była prawie że imprezka. Ludzie, którzy lecieli razem ze mną do tej Portugalii, to ja miał wrażenie, że to było takie fest rozrywkowe towarzystwo. Całkiem inna bajka niż ostatnio w czasie tego lotu do Luksemburgu. Do Luksemburgu to lecieli same takie właśnie ciche sztywniaki, a do Portugalii to lecieli same takie właśnie głośne luzaki. No i jo pośród tych głośnych luzaków, nie? Próbował tam, nie wiem, medytować, usnąć czy cokolwiek. No ale co, fajnie było ogólnie, jakby wiadomo, życie jest jedno, trzeba się bawić, każdy się bawi na swój sposób. Jedni piją alkohol drina za drinem i właśnie się śmieją w samolocie, a inni lecą w samolocie na trzeźwo, żeby właśnie na drugi dzień był clear focus i żeby coś odwalić, nie? I to nagrać i dobrze poustawiać aparat, żeby było fajnie nagrane. Kończę ten odcinek, bo już jest głodny. Dziękuję bardzo wszystkim za wytrwanie do końca tego właśnie travel vloga. Zapraszam na kolejny odcinek i pozdro. La, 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 la. Dzień Kobiet. Wczoraj był Dzień Kobiet, nie? Antena. Patrzcie, co udało mi się znaleźć. Up to the Moon Studio, Aulas de Pole Dance i Flexi coś tam. Sprawdźmy, co tam się dzieje.
Tak.
Alona znowu chce wygrać ze mną, no.
Dobra. Nie.
Powiedz mi tak, nie?
3, 4, tak.
Bo ja bez rozgrzewki byłem. Kurde.